Na O B S-ie pamiętaj, że zawsze nie ma lagów, a potem po, jak ten będzie, bo to zależy od internetu, jaki masz internet.
Dobra, już.
Ile masz F P S-ów w Minecrafcie?
Yy, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt.
Co, widzisz? <laughs> Nie słyszę cię, masz takie lagi.
Dobra, chodź, chodź na ten.
Lagi masz, nie? Wyłączaj streama. Nie da rady. Za dużo lagi masz.
Halo?
No, halo.
Dobra. Prokoza, oni mnie słyszą normalnie, tylko ty jesteś jakiś upośledzony.
Nie, na pewno to nas tak, tak cię zrywało. To ten dobry ziemnior.
No to jest ziomek.
Ja.
A, spoko.
Czekaj, jak udostępnię, czekaj, udostępnię wam linka. Jak to zrobić, Prokoza?
Ja pierdolę!
Czekaj, czekaj, ja, ja chyba wiem. Mm. Chyba jest odpalony, czy nie ma, jest odpalony.
To ten redstone tak na spawnie położył. Co? O, playerek jesteś? Kurwiony. Home. Już tak dawaj, jedziesz do mnie. Tak bądź do szesnastej, a nie spierdalasz wcześniej.
No dobra, ale czekaj, jak ja mam udostępnić tego streama tobie?
No link musisz skopiować.
A, a, a jak? Tu ja nie...
Czy ty kurwa udajesz głupa?
No nie mam tu nigdzie linka.
Głupę.
Prokoza.
U samej góry masz ten link, przecież adres kurwa L.
No. Adres U R L, dobra, mam. Super. Kopiuj. Wrzucam wam na Discorda.
Panowie, pomoc. No dawaj.
Napisanko. Zobacz, czy będą lagi. Zobacz, można na niego wejść, czy nie? Czy ja coś źle zrobiłem? Prokoza.
Ja wchodzę, nie? Ta witryna jest niebezpieczna.
Dawaj, wchodź, ty jesteś niebezpieczny.
Nie mogę wejść.
Czemu?
Nie wiem. Czekaj, jeszcze raz skopiuję go. Niczego nie ma.
Jak to nie ma? Upłynęło dwie minuty, coś tam. Zero oglądających. Kurwa.
A wejdź na kanał Kuba Walczak zero. Zobaczysz.
Jaki kanał?
Kuba Walczak.
Zaprosiłem cię do gildii.
Poczekaj, jak to, jak zakończyć tego streama?
Ja mógłbyś linka do kanału podać?
Szybko mów.
No zatrzymaj stream!
Jak... Na O B S-ie.
Zaprosiłem cię do gildii. Możesz dołączyć.
Ale chyba poszło.
G do...
Chyba.
Ukośnik.
To jak zakończyć tego streama?
O!
Szybko mów. Co?
Czekaj, kurwa, to będzie mi leżyło. Kuba wal. Czek. Czek, czek. Enter, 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 Kazik, chuj, chuj. Nie ma nic, nie ma nic. Nie ma. Czekaj. Kuba Walczak myśli to specjalnie na żywo. Czekaj. A.
Jest, ja znalazłem.
Czekaj. Nie. Nie, tylko by...
Mam, mam streama, ale jest czarny ekran, nie wiadomo czemu.
Plus jeden.
Dam łapeczkę w górę. I dam subika.
Ej, mam pytanko, ej, mam pytanko, panowie. Nie chcecie mi pomóc ze sprawdzianem z tego, z maty?
Nie, bo mi czarny ten.
Dobra, Józek, ten, przyjeżdżasz do mnie czy nie?
No tak, ale jeszcze starego nie ma w domu.
No nie.
A o której będzie?
Kiedy przyjdzie?
Kurwo, wbijaj na jebanego Discorda.
O której będzie?
Kiedy przyjdzie, wtedy będzie.
Nie, jak on, on mnie tak wkurwia, bo on nawet nie wbije na tego Discorda. No.
Wypierdalaj, wypierdal tego i tyle.
No nie, zostawcie go.
Ale on mi pisze, żebym mu dał dwa sety, kurwa. Nic mu nie daję, ja sam nie mam.
No pa, ziemię mu daję.
No ty pojebało cię, po chuj mu to dajesz.
Ej, bo czemu, ej, Prokoza, czemu mam czarny ekran? Ej, Prokoza, czemu mam czarny ekran?
No.
Co się stało?
No bo...
Dlaczego ja mam jakiś zjebany tekstur pack?
Czemu mam czarny ekran?
Którego nawet nie...
Prokoza, co się stało?
Nie wiem.
To weź na...
Stary cię uderzy. Ej, Prokoza, Prokoza, jak ja będę pisał sprawdzian, daj mi szóstkę
Czekaj.
No
Mów, jak...
i ktoś będzie przy mnie
zatrzymaj stream.
Na O B S-ie.
stał. I jak zobaczy, że ktoś chce mnie zajebać, to Józek go wypierdoli.
Stream.
No, nikomu się będzie chciało.
czterdzieści ustawienie.
No i tak jest. Ale co wy i tak ciekawego robicie?
Ej, co jest? Mam, ma- mam czarny ekran.
Jeśli Boże mi strach.
E, Player, masz siedem bloków E B?
Tego to ja ci nie powiem. Ja mogę ci trzy.
Miałbym, gdybym wczoraj nie zajebał.
A ktoś ma?
A nie, a nie przedłużajcie, nie przedłużajcie ważności gildii, bo jest do piątego kwietnia, albo do, nie wiem, do szóstego maja.
siedem.
Tak, wiem, wiem, ja przedłużam.
Do piątego kwie-, do po-, y, piątego czerwca i tak nikt nie będzie grał do tego czasu, bo będzie dra.
Gdzie ty jesteś?
A rzuć mi dziesięć bloków, tu jest Prokoza.
Tu.
Czemu jest czarny ekran do chuja pana?
Dziękuję.
Ile chcesz?
Weź mi trochę. Nie wiem, z dziesięć bloków, coś takiego,
E, ja
Prokoza, czemu jest
no najlepiej.
trzy daję.
czarny ekran? Mów szybko.
No nie wiem, bierz wszystko, chłopie.
Nie, nie masz tyle. Tylko chciałem to.
Bogaty jestem, chłopie, rzucam kasą. A, a.
I kręcisz dupą.
Otwieraj, bo kilofa nie ma. Dziękować.
Prokoza kręci swoją dupą. Dupą, dupą.
Nie masz psychy zdjąć gaceta. Dobry ziemio.
Ej, Prokoza, ej, Prokoza, weź weź, bo teraz, czekaj, odpaliłem streama.
O.
Weź zdejmij gacie.
I teraz powinno być git.
O!
Prokoza.
Odwróć się.
Gdzie łozi?
Czy ci pozwolił patrzeć na takie rzeczy?
No właśnie.
Odwróć się. No nie, to, to, to zaraz inaczej załatwimy, kolego.
Czekaj, mi się trwały, mi się włączyły.
No wypinaj się.
Kurwa, znowu.
Wypnij się. O.
Ej, nie ma lagów, ale coś zwaliłem. Nie ma lagów, mogę streamować.
Nie patrzysz!
Prokoza, nie ma lagów na streamie. Tylko m- coś, coś się zwaliło.
Dobra, idę kopać.
Ah, ale mi fiut boli. O kurwa mać! A Józek jeszcze ma streama teraz.
No.
To daj link.
Czekaj, bo coś się zepsuło. Dobra, działa! Bez lagów. Działa bez lagów.
A zaraz kurwa. A wywali ci internet i chuj będzie po wszystkim.
Czekaj, udostępnię.
Kogo się nie odzywa, zbierę wszystko.
Ej, podaję wam na Messengerze, dobra? Na Messengerze wam podam.
A na Messengera mam wyłączone.
To włączę, ja wam na mesie podam.
No pierdolę. Ty chuju. Messenger.
Czekajcie, już wam podaję. Nie wiem, czy to będzie działać, czy to jest na chwilę.
Prokoza. Dupą, dupą, swoją dupą. A i to ja będę od Prokozy zabierał bloki co pół godziny i będę sobie ten kopał na awku, tak. Będę z wami gadał i będę was ruchał na hajs, jak Kiara D.
Macie na tym, na grupie i zobaczcie, czy działa.
No właśnie nie ma niczego. A teraz jest na grupie. A już wbijam.
No kurwa, teraz chyba nie działa.
Czy ja wbijam?
Działa?
Nie wiem, czy ja ładuję. Zobaczmy.
A który macie poziom kopania? Ja mam dwudziesty piąty. Wiem, słaby, ale ja nie kopałem.
Perkoza działa, czy nie?
No, tak, ale trochę ekran ma zjebany. Ekran jest zjebany.
Właśnie wiem. Właśnie troszkę wiem. Czekaj, teraz powinno być chyba dobrze. Zaraz powinno być git. Bo...
Teraz czarno jest.
No wiem, ale zaraz powinno być git. Będziesz mi mówił, czy będzie git. Jest git?
Nie.
Nie.
A ja opłaca się na Dragonie robić C X czy nie? Bo nie wiem.
Nie. A jak to ustawić, bo to mi jakoś się... Czekaj. A teraz...
Dobra, już tak nie...
Ej, zobaczcie teraz, zobaczcie teraz.
Tak. O, teraz jest dobrze.
Ej, czekajcie, ja zaraz przyjdę.
Tak?
Tak.
Na pewno? Czekaj, jeszcze chwilę, zobaczymy. Patrz ciągle na streama i zobacz, czy jest dobrze.
Teraz, teraz jest źle.
Ała, ała, kurwa mać, presie zjebał.
Musisz powiększyć ekran. Tak jak miałeś ekran przed chwilą.
No i to ja klikam na scenę drugą i jest git, a jak wchodzę na Minecrafta i powiększam Minecrafta, nie jest git.
Dobra, jestem. Ej, słuchajcie tego, słuchajcie.
Bo nie możesz ten. Tak jak teraz, teraz jest dobrze.
Czekaj.
No ale to gra...
No właśnie nie możesz większe i chuj.
A zaczekaj, a,
Nie możesz.
Słyszycie to?
a zobacz teraz.
Jest dobrze teraz.
Ej, dzwonię do koleżanki. Dzwonię do koleżanki.
A czekaj, zaraz, zaraz zobaczysz, bo...
Co się odjebało?
Bo teraz na dwa paski gram i zobaczysz, czy będzie git.
Teraz źle.
Źle jest?
Musisz na paskach być.
A, a teraz zobacz, zobacz teraz.
Mówię, że źle.
Ale poczekaj.
Na paskach. Na paski przełączę się.
A na paski też nie chyba nie działa.
Też źle. Musi być malutki ekran.
A czemu tak?
Nie wiem. Trochę wiem dlaczego, ale dobra.
No to powiedz mi, no kurwa.
Musiał znowu scenę usuwać i wszystko kłaść.
No to powiedz mi ja.
No, pierdolę do chuja pana. Dawaj P W.
Ale Matek, jesteśmy na dobrej drodze. No.
Dawaj.
A już ci udostępniam ekran, czekaj. Czekaj, to zakończę stream.